Elo! A, moi przyjaciele. Najzabawniejsze jest to, że siedział szczur koło zębacza i wpierniczali skazańca. Ech. Ludzie mówią, że są w kiepskim tym, w kiepskim... No, ach, mózg mi się zasował. Są w kiepskiej dzielnicy, kiedy widać porzucone koszyki od supermarketu.
Nic tu nie ma.
Bitch, please, byłeś kiedyś w górniczej dolinie? Tam wiesz, że jesteś w złej dzielnicy, kiedy martwego gościa wpierdziela gigantyczny szczur i dinozaur. Gangsterzy? <laughs> Zębacze, dziwko!
A niech mnie. Szukasz łatwej kasy, he? Wiedziałem. Masz duszę najemnika. Słuchaj no, jeśli myślisz, że tu zarobisz, to jesteś w błędzie. Ja byłem pierwszy.
Rozumiem. Nikt nie lubi dzielić się łupem.
Ty to powiedziałeś. Teraz znikaj.
A jeśli tego nie zrobię?
Nie zgrywaj mi tu ważnego. Spadaj, albo skończysz jak ta świnia leżąc na śniegu z bebechami na wierzchu.
To byli twoi ludzie?
Już nie. Żadna strata. Ci idioci byli nic nie warci.
Co im się stało?
Nie potrafili poradzić sobie z lodowymi gigantami, a teraz wąchają kwiatki od strony podłoża. Skoro taki z ciebie twardziel, to może ty spróbujesz?
Co ja będę z tego miał?
Ja wiem. Powiedzmy 1000 sztuk złota. Co ty na to?
Dobra, a co ty będziesz z tego miał?
Ten znowu to samo. Mam zamiar powłóczyć się po lodowej krainie. Jest parę spraw, z którymi mam problem.
Co takiego kryje w sobie lodowa kraina?
Ty chyba nie masz dość tych swoich pytań, co? Dobra, powiem ci. Tutaj, za klifami, rozciąga się lodowa kraina, jakiej nigdy jeszcze nie widziałeś. Podobno znajduje się tam wielki skarb lodowego smoka. Ja zaś chcę tego skarbu. Więc jak? Zgadzasz się czy nie?
W porządku, czemu nie?
Pośpiesz się więc. Nie mam dla ciebie całego dnia.
Jak łatwo możecie się domyśleć, nic dobrego z tego nie wyjdzie, ale... Dostanę za to expa, więc hehe. I tak naprawdę jest to jedyny powód, dla którego jeszcze go nie zabiłem. No cześć. No to teraz trzeba jeszcze sprzątnąć trolla. Raur, raur, raur. Jak dużo miałeś mi do powiedzenia. Jest to jest z pięści, więc sobie go poomijam. Tutaj jeszcze była taka jaskinia, w której w jedynce siedzieli mieszacze, a teraz siedzą tam gobliny.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma.
No jak widać, mieszacze nie skończyli za dobrze. Brawo, umarłeś. Super. Bugi. Życie bez nich byłoby o tyle łatwiejsze. Okej, no to jeszcze raz zajmijmy się naszym dużym kolegą. Dobrze, że tutaj nie musiałem czekać na krytykala. A mniejszymi kolegami zajmiemy się troszkę inaczej tym razem. Efektywniej. O, muzyka się zbagowała.
Niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma.
Ja myślałem, że zdobycie jeszcze mniejszej ilości rzeczy z goblinów było niemożliwe. Guess what? Chodź tu jeszcze raz, żebym mógł skopać ci mordę. Dziękuję.
Niczego tu nie znajdę.
Z niego też dostałem jeszcze mniej. Super. Wyciągaj te kusze.
Niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma. Nic tu nie ma.
O! Wreszcie! Już myślałem, że nigdy się to nie zdarzy. Goblinie jagody prosto z goblina. Dobra, teraz trzeba pobawić się z lodowymi golemami, co nie będzie specjalnie wesołe ani łatwe. Powód jest prosty i jest tylko jeden powód. Zaklęcie zamrażania. Czyli dokładnie to samo, co działo się, kiedy dopadł mnie ten cholerny szkielet w podziemiu. Mam nadzieję, że muzyka wreszcie ruszy. Już może chcę za wiele. Okej. Teraz tak, trzeba by podejść tu. O właśnie. Jak widać nie odrzucają, wobec czego sprawa jest o wiele łatwiejsza. No. Bułka z masłem. No, a ta cisza jest irytująca. Wyjdę na chwileczkę z tego terenu, żeby muzyka się znowu zastartowała. A później pochwalę się... O, świetnie. Teraz pochwalę się Sylwiowi, że mam już... Że załatwiłem to, co powiedziałem, że zrobię. Sylwio, pedale! Aaaa.
Przejście jest bezpieczne. Pozbyłem się lodowych gigantów.
Świetna robota. Niech no i ja się przyjrzę.
Chwileczkę. A co z moimi pieniędzmi?
Wszystko w swoim czasie.
Mhm. Skorzystam z okazji się healnął. Aha. Full HP, zapis gry. Idziemy znowu pogadać z tym bubkiem. W sumie to mogą powiedzieć... To było fajne, jakbym powiedzieć, że giganty nie żyją i wysłać go tam, żeby walczył z nimi sam. Podejrzewam, żeby zdechł. O.
Hej! Co dalej?
Cóż, obawiam się, że nie jest dobrze. Najlepiej będzie, jeśli pójdziesz przodem, a ja za tobą.
Najpierw mi zapłać.
Kiedy pozbędziemy się smoka, dostaniesz tyle złota, ile zdołasz unieść.
Chcę moich pieniędzy. Natychmiast.
Albo idziesz przodem, albo będziesz miał ze mną do czynienia.
Nie będę odwalał za ciebie brudnej roboty.
Tchórz!
No i po sprawie. Ogólnie Sylvio i tak by nie poszedł za bezimiennym, pomimo że to powiedział, bo jest pieprzonym tchórzem. Następne. Zobaczymy, da się podkraść do tego. O, najpierw zapiszę grę. Jeśli nie dam rady się do niego podkraść, to będę miał problem. Nie dam rady się do niego podkraść, mam problem. Okej. Grunt, że udało mi się podejść na właściwy dystans, żeby rozmyślił się odnośnie rzucenia zaklęć.
Niczego tu nie znajdę.
No, okej. Ciać! O, o! Wreszcie. Nie, nie będę walczył z ognikiem, to jest zbyt irytujący przeciwnik, żeby się z nim pałować. A jest z niego 40 expa. Walka trwa pół roku. Okej. No. Wszystko to, co warte zabicia na niższej terasie zabite. Teraz można przyjrzeć się tam, gdzie niegdyś... Znaczy miejscu, gdzie niegdyś się urzędował ryżowy książę. Tak, ja też tu byłem i paskudą jego mordę obiłem. A.
No. Na górę beziek. No. I tutaj oczywiście nic nie ma. Bo po co? No, ale była to dość oczywista lokacja. Miejsce, gdzie można by coś było wepchnąć, więc wiadomo, że gracz bude się pali. Chyba, że wejście tam nie było specjalnie trudne. O, pierścionek. Co to był za pierścień w ogóle? Dobra, zgarnę tutaj cały ten złom. Już tu wala. Riba. Już coś jest. Chyba. No ja walić to. Do rana. Zgarnę sobie rybę i <laughs> widać, że teren ten był zajmowany przez jaszczuroludzi. Wszędzie zostawili sobie drugie śniadanie? Nieważne. Kolejny zapis. Brniemy naprzód przez ten śnieg. Drugi. Gdzieś jeszcze słyszałem innego jaszczuroluda, który dobył miecza. O, jest. Ej, raz tutaj, tu jestem. No. Knajpa zaśnieżona zupełnie. To jeszcze zaniedbuje swoje obowiązki. Tu kolejna dwójeczka. A, jak miło, kiedy te krity wchodzą pod rząd. Okej. Tu gdzieś powinno być... O, właśnie, skrzyneczka. Prawo, lewo, lewo. Prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo. O. Dobra. Trzeba zapisać grę jeszcze raz. I oczyścić resztę terenu z jaszczurek. I innych nadprogramowych istot, które nie są potrzebne. Przynajmniej w mojej opinii.
Okej. Ten teraz. Na górze są dwa lodowe golemy. Super. Na wypadek, gdyby ktoś mnie zamroził, zapiszę grę. Tam, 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 tam. Nie! Och, całe szczęście. Nie wiem, czemu nie zostałem zamrożony, ale się cieszę. Spokój. O, o. No. To było zbyt bliskie. Topór wojenny? Runa? Tutaj? Nie? Co za runa? Okej. Mam dwie teleportacje do przełęczy. Niech kolejny golem. No dobra, też nim zajmę. Będzie wszystkim porówno. Okej. Jeszcze teraz tych dwóch dżentelmenów, a później pójdę sobie na górę, tam gdzie kiedyś siedział wielki zły topielec, który podgryzał tam Hektora. To jest tam zły, wielki zły lodowy golem. Przerobię się na dodatki do drinków, bydlaku! Kolejny golem. Coś na dole jeszcze jest ognik, ale... Z ognikiem się pałało, tak jak już mówiłem, nie będę.
Super. No już myślałem, że będę tego tłukł w nieskończoność, on się będzie cofał w nieskończoność. Na szczęście nie. Okej, zgarnę stąd to zielsko i mogę się kierować w stronę smoczego leża. Tylko wpierw jeszcze sobie na wszelki wypadek przywrócę resztkę HP, której mi brak. Okej. Tam na górę raczej się nie da wleźć, ale chyba i tak spróbuję. Nie pamiętam, czy mi się ostatnio udało, czy nie. Trzeba zweryfikować wiedzę. Ja. Mhm. Hop. Hop. A tutaj? Też się nie dam. To jeszcze sobie tutaj. No to jest taka krawędź, że powinno się dać skoczyć. Okej, najwyraźniej ten teren nie powinien być badany. Szkoda. Dobra. Jesteśmy w jaskini lodowego smoka. Zaraz się powinien zaczytać bydlak jeden. O właśnie. Okej, kolejny zapis i trzeba teraz wyeliminować jego przydupasów. Tylko w grupkach. Nie wszystkich naraz. Czy ja już mam? Tak, mam dość punktów, żeby sobie wbić 100% szans na crita w broni dwuręcznej. Rzekłbym, że jest nawet bardziej potrzebne niż wbicie 115 siły, żeby nosić najcięższe z mieczy. Czy 105? Nie pamiętam.
Okej, czas teraz zmierzyć się z najtwardszym ze smoków. Razem lepsza zagrycha. Zapis. Niech będzie tutaj. Charge!
Dlaczego zakłócasz mój odpoczynek? Czy mam się zakopać jeszcze głębiej, byście mnie wreszcie zostawili w spokoju? Zaprawdę jesteście niezwykłymi istotami. Nieważne, ile razy przetoczy się przez was lodowaty wicher śmierci, zawsze znajdzie się jeden, który powstanie z popiołów, myśląc, że sądzonemu być bohaterem. Ale to się wkrótce zmieni. Osobiście dopilnuję, by tym razem żaden z was nie powstał.
Milcz! Na moc świętego oka, które powierzono w moje ręce, zaklinam cię. Odpowiedz na moje pytania.
<laughs> Pytaj więc. Twoja wiedza i tak na nic ci się nie zda.
Kim jesteś?
Jestem Finkrek, pan lodu i śniegu, strażnik spotkania i ten, który zakończy twój nędzny żywot.
Radośnie.
Któremu Bogu służysz? Jakież to przeklęte bóstwo pozwala, by tak odrażające istoty jak ty chodziły po naszym świecie?
Oj, tam odrażające.
Próżno się trudzisz, próbując ogarnąć znaczenie naszego spotkania, mały bohaterze. Beliar nie tylko pozwolił na nasze przybycie. On kazał nam tutaj przybyć. Wsłuchani w jego święte słowa nie spoczniemy, póki nie spełni się jego wola.
Uh-oh. Coś się spierdzieliło. Okej, moment. Ciekawe. A spróbuję wobec tego założyć ten amulet. Są dość siły? Mam dość siły na szczęście.
Dlaczego
Dobra. Nope, też nie działa.
Super. Okej, to mnie znacznie opóźni nagrywanie tej gry.